Czesie, może ty przez te lagi miałeś te. W tamtym wyścigu widziałem, bo miałeś te takie lagi straszne, nie? Może przez nagrywki.
Ja?
Nie, Czesio.
Mm.
Nie.
Ja mają lagi ostatnio.
Nie.
<clears throat>
A wiem, się poprawił.
Pewnie ten.
Robi ktoś screena?
Kurde. Najgorsze jest, że jestem po zewnętrznej. To może być lżej. Już nie.
Właśnie, które są zewnętrzne, które są wewnętrzne?
Ty, ty, a Czesio przynajmniej teraz z tyłu startujesz, więc uważaj trochę, nie?
Nie, ja właśnie ja zewnętrznych, nawet lepiej.
Uwa- uważaj tak, na Konrada. To jest najważniejsza sprawa.
Ja mam zygzaka tuż za sobą, to wiesz. Muszę też uważać.
A ja mam, a ja, a ja mam was wszystkich oprócz Quattro. Chyba.
Nie, ty Frost jesteś, ja mam ciebie z ten.
Jeden, ja jestem jedenasty.
No, a nas jest chyba siedemnastu.
Ej, drugi to... Środkorzy są chyba ten.
No, to, to było się spodziewać.
Dobra, jestem po wewnętrznej.
Uwaga, rzeździa.
Dobra.
O, jak super, jaki kochany deszcz.
Nawet nie wiem, czy...
Jak ja kocham deszcz.
No.
Jezus Maria.
Dobra.
Jakiego?
Jakiego?
O, Toro jest tragedia.
Rorotosso?
Ja nienawidzę Toro Rosso.
Serio?
No nie, nie. Ten silnik się wydaje jak bardziej kosiarka. To... Nie.
No to co, no sorki. M- możesz jechać, no co no. <laughs>
Czekać.
Za mną uwaga.
No.
Tak.
Giro. Giro, kurde, lepszy od Batu.
Powiedzmy, że za Patryka jedziesz. No.
No, z dedykacją dla niego.
Co jest? Znaczy to coś chyba...
Ja, a, czekaj, jedzie. Giro, paruwo, pójść mnie ty.
Okay, go through all the gears if you can.
I chyt, o jak mnie zlagowało.
We need to make sure the engagement is okay before the start.
Jezu. Ale Adysa tepie.
We're gonna want to put some temperature into the tyres and brakes.
Mnie zlagowało.
We need to keep the engine cool though, so don't go too high with the revs.
Jezu, Jezus, Chytrus. No Boże, daj się puścić, gościu.
Kurde. Ja nienawidzę, nienawidzę w, w klawiaturze tego, tego przystawiania P R S-u. Ale przynajmniej... E. Usunięto mnie z, z tego.
Żeś kogoś pewnie walnął. Lekko. O, Chytrus.
Nie, ja, ja stałem koło ten, koło zakrętu i czekałem, jak wszyscy przyjadą, nie?
Zapowiada się ciekawie, jak już Chytrus jest.
Coś mi się dziwnie boli to rozpędza. Niepokojące to jest.
Bo się ślizga jeszcze w dodatku, wiesz. O, myślał jak...
Bez pełną trakcję.
Kurde, Giro.
Jezu, myślę. Nie dam średniej, bo polecę, nie?
O, tak, tak, cześć.
Ale jak dam to...
No Giro, no co? Nie hamować.
A może się uczył z wspomaganiem hamulca?
O nie, tepij mnie do tyłu. O nie, o nie, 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 tak nie, nie, proszę.
Jaki tepło do tyłu?
No nie tepię do tyłu.
A mi się oponki będą chłodzić, no.
Uważajcie, błagam, was proszę. Ej, ja może nawet sobie nagram, chociaż nie, to będzie i tak na tym, na nagraniu.
Ja mam problem, bo mam, wiesz, dyferencjał pięćdziesiąt pięć i hamulce przednie pięćdziesiąt pięć.
A, swoją perspektywę, aj, nie nagram już. Dobra. Nie, pewnie mi wywali jeszcze przez to, ale dobra, już trudno.
Ej, jaki sobie dyferencjał ustawić?
Dobra, good luck, good luck panowie.
Good luck, have fun.
Good luck.
Ropuch.
Good luck panowie.
Spokojnie na starcie, panowie, no.
Ja dam pełną trakcję, bo ja się zabiję, bo ja jestem...
Ja mam Adysa za sobą.
Mhm. Nie, gorszy... Ej, gorszy jest Jezus Chrystus.
Po prostu uważajcie na siebie.
Też jest zaraz za mną.
Tyle mówię.
O, Hetero z X-em jest.
Ale on mnie zaczęło lać. Co to jest? Dobra, jedziemy. Wywaliło mi grę. Na pasek, na pasek.
Lajkowało. O,
Dobra, Czesiu, jedź.
Uważajcie, bo mi na pasek grę zrzuciło i nie mogę wejść do tego, do gry.
ale leje. Ja cię kręcę, świata nie widać.
Jak straciłem na start samym.
Ja.
Było wyłączyć.
O, żółta flaga za mną.
Świetnie.
Jestem ostatni!
No, wiedziałem.
Tu, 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 zlagowało mi grę i wywaliło mi na pasek.
Spierdol było.
Jestem ostatni, na samym końcu, za samą stawkę. Czuję się super, śmego mnie, genialnie.
Szóste miejsce. Jak zyskałem.
Ja was muszę gonić teraz. Patrzcie, gdzie ja jestem przez lagi.
Ale ominąłeś rozpierdol.
No, to
No.
No.
prawda.
Jules jest chyba dwunasty.
Well done, mate. Nice start.
Okej, już was tam gonię, patam z przodu. Przynajmniej mi nikt skrzydła nie uszkodzi przez to.
Kurde, Jules pewnie będzie miał znowu do mnie pretensje, bo dostałem od kogoś w dupę i wjechałem w niego.
Non stop pedał.
Czesia w ogóle w to Rosso jedzie. Kurwa mać.
<coughs> Poleciał, już was, już was gonię.
O, Quattro się rozpierdzielił, Czesio.
Już was gonię. A,
Sorry, Lakszo.
Quattro.
już, już was
Spoko,
Kurde, wele.
dogoniłem.
spoko.
Ej, patrzcie, jakie ja mam tempo dobre, już was mam.
Czemu się...
Be careful with the front wing. You've taken some minor damage.
Po prostu się tak blokujecie tam, a ja już was dogoniłem.
Jezus Maria, no. Frosty stanął na, na środku.
No nie, ja wyjeżdżałem, sorry.
Ja pierdolę.
Baku jest.
Naprawdę.
Ej, jest jakiś pit stop w strategii? Wy macie?
Nie.
Nie, nie ma.
Cały czas uety.
A, dobra, to, to mam. O, zjechało Ferrarki! I, mer... I fer...
I Metit. Bo Metit, sta Metit stał na starcie.
Kurde, nie!
Rozpierdziel było.
To są jakieś... Ja mogłem stracić... Uwaga, uważaj, ja ja mogłem stracić nawet podium w tym momencie.
Increase E R S deployment. It's time to use some of this charge.
Jezus. Adys nie!
Ale ja wiem, ty kozak, próbujesz być kozak, ale ostrożnie tam z tyłu. Uważaj. No wiem. Już teraz wam was gonię. Pomału, staram się. Szybko was dogoniłem. W przeciągu pół okrążenia.
Brilliant. Nice move.
Ja nawet mam, tylko ja na pełnej trakcji i się wydaje, że tak wolno.
Niech Chytrus blokuje.
Ale się ślizgam i ja cię.
No to niech się blokuje jak najdłużej. To dla mnie lepiej, bo ja chcę odrobić moje siódme miejsce, z którym mogłem stracić teraz walkę o podium.
Fuck.
Okay, the incident has been cleared.
Ej, Frosty! Hold position, please.
Let's get back up to racing speed.
O kurde, jeszcze mnie zlagowało.
Ślizgam się.
Frosty is James, właśnie. Frosty, ja ci tu pod zewnętrznie będę brał. Frosty is James. Please hold position.
Nie drzyj się, proszę.
No jest! Powiedz, że mi miejsce zostawił. Kurde, Frosty. Ziomek, my tu... Ja tu sobie dla nas dobre punkty zdobyć, a ty mi przeszkadzasz tylko.
O, skurczybyk.
Mnie blokujesz!
Przestrzeliłem.
Co to jest? Ropuch.
Ty mi drogę zajechałeś!
I od razu...
Ty mi drogę! Gościu, ja byłem, miałem overlapa za tobą, a ty mi wjechałeś w ten, skrzydło. Nie mam skrzydła.
Ej, wjechał mi w dupsko.
E, Frosty, ja miałem overlapa. Tyś po prostu... Jesteś niedorozwinięty chyba. Mówię, puść mnie, bo masz skrzydło uwalone. To nie, nie, będziesz walczył, jeszcze mi skrzydło uwaliłeś też. No ja z takim teammateem dziękuję. No i poleciałeś nagle.
Kurde.
Zygzak do boksu.
No Jezus, jeszcze mi wjechałeś na... Pierdolę się.
Orzesz, kurde.
To ja siódmy jestem. <laughs> Konrad szósty.
No ja jedenasty, zabić dziesiąty, ale się zdenerwowałem.
Weather's not great today.
Mi skrzydło rąbnęło.
Alert going into the opening corners.
Zigzag w boksie. Dobra, jestem dziesiąty, zaraz będę dziewiąty i gonię tam.
Konrad jest szósty.
Frosty, Frosty nie odwalaj, bo z dołu mi skrzydło rozwalisz. A ja chcę punkt. Ja... A to dobrze. A to dobrze, to będziemy liczyć.
Chytrus jest ósmy, no. O, Czesio, widzę, że dobrze ci idzie. Dziewiąty jesteś.
Uff.
A u was jak?
Frosty, istnieje coś takiego jak overlap albo miejsce dla ciebie? Bo widzę, że chyba nie, już nas tam ten. Jules dogania.
Ale stresuwa.
Ja bym, byłbym już przed Czesiem. Tu kurde masz te, ten, ten. Pinasz się za mną. Teraz byś przestrzelił ten zakręt, bo już...
To z was już ma karę zacięcia?
No!
D R S mode for
Jesteś!
Ej, co to?
overtake. We have to push.
Jesteś downem!
Ej, mnie znowu strzelił. Co za śmieć.
Jest! On jest powalony! On mi hamuje na środku prostej! Jesteś upośledzony. Jesteś upośledzony umysłowo, ja pierdzielę. Gościu, ja przy siebie punkty straciłem. Jesteś powalony jak, jestem przedostatni. Baku, jestem ostatni. Dziękuję ci bardzo za fajny wyścig. Może z metrem się pościgam. Na ostatnim miejscu. Jesteś powalony.
The tyre situation is an interesting one, but I think the right call is to stick with what we've got right now.
Ja cię zgłoszę normalnie, jak to się nagrałem.
Ja chcę suche warunki.
Ma rozwalone skrzydło, nie puści mnie, musi się jeszcze sprzeciwiać i mi hamować na środku prostej.
Naprawdę. Już się kiepsko jedzie. Co nie, Czesio? Ja jadę na granicy przyczepności. Mam setup na sucho, ale podwyższyłem sobie skrzydła z dwa na dziewięć. I powiem ci tak.
The gap to the car ahead is six point nine seconds.
Jest co prawda źle, ale da się jakoś jechać. Ale trzeba machać kierownicą, to znaczy klawiaturą. No. O, żółw.
Straciłem fajny wyścig.
Myślałem, że on jest na początku stawki.
Jezus Maria.
A, bo chyba zjechał.
Jezus, pośledzenie sobie.
Nie mam z nim szans.
Nie, nie puszczaj go.
Ja we, ten. Będę bronić wewnę- zewnętrznej.
Broń to dziewiąte miejsce.
Nie będę dublować zaraz, no X D.
Już now. Dobra, ciśniemy.
No nie! Kurwa, zamknij pizdę, ja cię mutuję.
Ej, co on robi?
A i nie polecam wam redukować, nie?
Jesteś rąbnięty.
Fuck, fuck, fuck. O, dobra. Ale się ślizgam. O, żeż kurde, jaki drift.
O, oponki już lepiej czuć teraz.
You're in the top ten now. Keep it up.
E, e, czuć teraz lepiej opony. Zaraz będzie chyba na Intery.
Serio?
Jakoś Konrada ty dojeżdż, doganiam, nie wiem <laughs> czemu.
Plus one lap of extra fuel. Fuel target plus one.
Niech jedzie.
Ale...
Jeszcze dziesięć okrążeń.
Już się wyprzedził Czesio? Może kurde. Ale w poślizg wpadłem. Dobra. A mi strzała zrobił. Fuck. Mm. Muszę zjeżdżać.
The gap to the leader is thirty-four point zero seconds.
Zjedź do boksu na tym okrążeniu.
The gap to the car behind is seven point eight seconds.
Ej, chłopaki, ja mam czasy na to pięć. Ja już dogoniłem Konrada w dwie sekundy w przeciągu jednego okrążenia. Przed nim te Lakszot i cała ekipa.
O nie. Będę dublowany. Tak mi się wydaje.
Our gap to the car in front is four point nine seconds.
Ej, kiedy będzie pogoda na Intery? Mówi, mówił coś? Prognoza pogody. Prognoza pogody.
E, Flasher w boksie.
To chyba Metit.
dwadzieścia minut ulewy. Ale leje. Jesus.
Fuck.
Dobra, dogoniłem już Konrada. Teraz go wyprzedzić.
No, on jest za mną trzydzieści siedem sekund.
Heavy rain will be staying with us for a while now, at least a twenty minute window of heavy rain.
Flasher drugi, jakby co. Metit opuścił sesję gry. Czyli teraz jego bot.
Czemu Konrad? Ej, Konrad mnie
Yellow flag.
wyszedł poza to.
Ej, Quattro, a będziesz mnie zgłaszał? Quattro.
Green flag.
Kurde, byłem... Mogłem mieć szóste miejsce, on mnie wyrzucił poza tor.
Okay, gap ahead is five point five seconds.
Co za skurwysyn. Już mam dość tego gościa, jak wypierdala z ligi. Jak wypierdala z ligi. Kurwa.
A, nie ma sensu.
Przegrzaną tylną oponę.
Administracja zajmie podium. Info. Tak.
Jest.
Hmm.
Nie, nie, ja zgłaszam kurwa tego skurwysyna.
Let's turn up the E R S deployment and burn some of this energy.
Ej, dlaczego ten Ropuch zyskuje siedem sekund na kółku? Ja tego nie rozumiem.
Haksa odpalił.
Się pośmiać, na drugim zakręcie wyleciałem i dostałem trzy sekundy za przekroczenie toru. Zajebista jest ta gra.
Gap to teammate ahead is six point eight seconds.
Odjeżdżam ci Frostek szybko, bo jesteś idiotą i nie umiesz cały czas. Siema, ładnie. Dałem sobie bota i mnie flasher zdublował. O Jezu, chyba i to przeszkodziłem w walce, ale...
The gap behind
Jak tam idzie?
Trudno.
us is nine point six seconds.
Źle.
Ja mam nadzieję, że kurwa ten
I ilu już nie jedzie?
O Jezu, cicho za
Za
nagrywał tą
mną.
przeproszeniem.
kolizję z Konradem, bo mu wypierdolę.
Za przeproszeniem. To jest tutaj pod odynką, co?
Tu jest, ta liga to jest żart. Frosty nie umie jeździć, o, w ogóle. Met...
Mi się odechciało już jechać ten wyścig, więc...
Gościu, mi się dwa wyścigi temu ligę odechciało jechać, straciłem szósty z czternastego.
Yy, deszcz nie działająca klawiatura
Meti, ty widziałeś tą moją kolizję z Konradem?
Ej, Met mi proponuje po pośrednie.
i jeszcze coś.
Ej, la, guys, proponuje mi pośrednie.
Ej, będę się oddublowywał, beka, <laughs> o X D.
Zjeżdżamy?
Meti, ty widziałeś tą moją kolizję z Konradem?
Nie, nie widziałem. Jakim cudem ja musiałem jeszcze oddać Petrusowi pozycję, jak on był obrócony, co?
Ej, w ogóle...
Inżynier powtarza.
W ogóle Meti, czemu ty żeś stał na starcie?
Inżynier powtarza.
Yy, mówiłem, nie działająca klawiatura.
Inżynier powtarza.
A.
Trzymam spację i gaz, a puszczam spację, a to mi nie jedzie.
Kurde. Prognoza pogody.
A ja znowu miałem ten kontrakt
Prognoza pogody.
Musiałem aż włączyć sobie bota.
z Wolsem, więc znowu mieli do mnie pretensje, ale dostałem w dupę od kogoś.
O, flasher! O kurde, ale polecił.
The radar suggests
A,
Będę się
Kto wygrywa? Kto wygrywa?
znowu wyleciałem
oddublowywał.
rain will be with us for a while now.
i znowu trzy sekundy dostanę.
No ja idę dać sobie w facet to proste.
It does seem like the best tyre for now.
Kto wygrywa w ogóle?
Ja będę się oddublowywał na flasherze. Jestem od niego szybszy!
Czyli fatalnie idzie.
Ja jestem szybszy od flashera, gościu.
No bo nam już, yy, powiem tak, nam czego?
It's a joke. Meti, Meti, to jest żart, ja mogłem walczyć o zwycięstwo. Ci mnie z żelaznym, z flasherem mnie zdublowali, jadą od ciebie, od siebie se, tym, odstępem z trzech sekund, ja odrobiłem do flashera na kółko dwie sekundy.
O kurde, kurde, kurde.
To jest joke jakiś.
The circuit's definitely looking better than it was a few minutes ago.
Straciłem bardzo fajny wyścig.
If we could just move a bit more of that standing water, we might be able to get onto the intermediates.
Nie chcę się chwalić, ale byłbym przed Giro na luzie, gdyby tak to wyglądało.
Ja też miałem fajny wyścig, dopóki mnie Konrad nie
No, na światłach straciłem, bo później tam ci się rozwalili.
I znowu straciłem.
Za przeproszeniem, Pucha, co mnie to obchodzi?
Wiem. Ciebie nie, ale jestem zdenerwowany.
No właśnie.
Kto jest na przed zakrętem?
Bo jakbyś był na moim miejscu, też byś był zły, bo pierwsze dwa wyścigi straciłeś, a mogłeś solidnie z końca stawki zdobyć.
There's five laps of fuel remaining.
A ja sobie zdenerwowałem teraz w cholerę. Frostiego to ja zgłaszam normalnie.
Czemu bolid nie chce?
Haktaker, jedziesz jutro? R S?
Ten, zgłoś ko- e, usterkę Codemasters.
Gap to car in front is nine point two seconds.
Jeśli nie hamuje.
Tobie chyba muszę zgłosić. Naprawdę, ty jesteś...
Ej, Czesio, ty mnie dublujesz czy Hekteker?
Ja jestem dziewiąty, no.
Nie wiem, kurde, ty nie patrzysz dookoła
Czyli...
Tak, walcząc z białą kropką, to ja będę cię zaraz...
tego, to... Ale dziura ma farta. Ja odjeżdżam mu tak bardzo, że ten, nie? O, Flasher! O, Flasher żelazy prawie wyspinowali, nie tak walczą. Flasher na ścianę prawie poleciał teraz. Ej, jak oni się tak rozwalą, to będzie trochę beka, bo mogłem wygrać w tym momencie.
Prognoza pogody.
Boże, Baku!
Prognoza pogody.
E,
Caution, caution.
po co bierzesz prognozę pogody?
Kolejny kurwa, który mi obraca, ja pierdolę.
Zostały trzy kółka do końca. Zostały trzy kółka do końca, po co pogody?
Nie, ja mam kurwa dość tego wyścigu jebanego. Kurwa jebana mać.
You've lost some time to the car behind.
Y, jak myślisz, jak się mogę czuć ja?
I cały wyścig wpierdziel.
Jestem szybszy od Flashera i Żelaznego. W tym oto momencie mogłem mieć podium przed dziełem.
Czy jeszcze masz karę jakąś?
I nawet mam chyba tylko jedno ostrzeżenie. Ja mam jedno ostrzeżenie.
Ja pierdolę ten...
Ja dostałem pięć stop, ja dostałem pięć sekund stop and go za to, że wyprzedziłem y, nielegalnie tego.
McLaren leci jak...
Mam w dupie kurwa ten jebany wyścig.
A to jest Zygzak McQueen! Będę walczył z Zygzakiem o trzynaste miejsce!
Pod...
Ma dziesiąte...
Mamy go! Jezu, wjechał
A ja sobie
Widziałeś co zrobił?
we mnie! On jest powalony.
że M P jeden.
Zygzak po dropsach, nie?
Frosty, widziałeś co Baku zrobił?
No, no nie widziałem do końca, ale widziałem żółte flagi.
Mm.
Kierowca za tobą.
Już wiedziałem, co się dzieje.
Zygzak po dropsach normalnie ciśnie, nie?
On się we mnie wpierdolił.
Jak?
The track is clear.
Muszę uważać.
No trochę było widać.
Nie, kurwa. Koniec kurwa. Koniec kurwa. Jeżdżenia.
Ja też, ja mam dość tego.
Nie, ale...
Hekteker, po tym wyścigu idziemy trenować na R S się odstosować, bo już
Ale by, byłem prawie szósty.
O, mogę z wami
Konrad mnie rozpierdolił.
możesz z nami, to jest moment.
albo do G T A, albo coś.
Ja nie mam G T A, ja mam na P S-ie.
E, sorry, jestem już w Assetto Corsie na T T Asen.
Ej, i Czesio,
O, dobra, trzy sekundy pierwsze.
The car ahead is six point five seconds.
chcesz wiedzieć, jak dostałem trzy sekundy kary?
Messi, ty jedziesz?
Wyleciałem za szeroko na drugim zakręcie i dostałem trzy sekundy.
Nie, bot mój jedzie. Ja sobie jeżdżę w Assetto Corsie.
A, A, właśnie tak widzę, no.
Ja też paliwa prawie nie mam, nie?
There's three laps of fuel remaining.
Mm. Ja mam tempo flashera, nie? Prawie, no może dalej są szybsi.
Nani?
Frost jak poleciał.
Fa.
Będę piąty chyba.
Yellow flag.
To dobrze, dobrze mu tak.
Nie mam już tempa, bo opony mi siadają.
No i
Frosty, gościu! Okej, Metit, y, twój bot y, musi mnie, musi mnie przepuścić. Twój duch. O Jezu, poleciał żelazny.
Właśnie żelazne bez punktów? Nie.
Ale dobra, jedzie, jedzie.
Drugi jest.
Wyspinowo poleciał na trawę, ale jedzie dalej. Jest przed flasherem.
Stabil Pits. Jeszcze. Ja tutaj jeżdżę w M P jeden teraz.
No zaraz chyba robię rezygnację i do tej administracji szybciej.
Nie.
Jezus! Rozwaliłem się skrzydło czerwone.
Rezygnuję z fotela kierowcy Mercedesa.
Ty? A mogę ja...
Taki przykład ci daję.
Ja też rezygnuję, kurwa, nie będę z debilami jeździć w
Okay, the gap behind is
Ja też.
lidze.
twenty point seven seconds.
Dziękuję.
Ja czekam na dziewięć... Y, ja dostaję y, moda w ty, na, tej, na tej lidze.
Tak on zgłosi na mnie karę, to mu... przyjdę do, do niego.
Próbuję ją odratować. Idę po moda po tym sezonie, albo nawet teraz się już wycofam.
Teraz to za tobą.
Będę takim porządkowym, nie? Taki jak ja i taki sędzia, taki ten.
Zróbmy sobie ligę na Assetto Corsie.
Ale trzeba płacić za serwer.
super pomysł.
A to już nie.
<laughs>
Tato to byśmy sobie jeździli na jeden.
Tak o, wiem, ale to też za serwer trzeba zapłacić to, jak się ma swój na ligę. Bo tak to nie masz zrobić sobie serwera.
Albo zróbmy ligę na F dwa w dziewiętnastce.
This is your final lap, final lap of the race.
Eee, to już jest stary pomysł. F dwa to jest gówno, ja mam swoją ligę, w F dwa nikt nie chce jeździć tak naprawdę. To będzie fajne na karierze. A tak w wyścigach to nikt nie będzie się tego tym jeździć, naprawdę, mówię wam. Okej, Żelazny wygrał. A ja z rozwalonym skrzydłem. Efektownie muszę się rozbić jeszcze, poczekajcie. Giro! Giro trzeci jest! Jezus Maria!
Eee, nie, to było przypadkowo. Coś w ten deseń.
Ja mogę być szósty, ale Konrad, kurwa i Baku.
Ja mogłem być siódmy, ale niestety w ogóle Ropuch tak mnie...
Nie, ja... Ja zgłaszam.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Kurwa, mam nadzieję, że mają nagrywanie. Ten koala. To robię, kurwa, aferę.
Zostawiam mu kurwa miejsce, a ten koleś się we mnie wpierdala kurwa.
Ej, panowie, zrobić coś w stylu Docza w, w Akademii teraz?
Moje jest normalne zdanie.
Tak na mecie?
Co?
Czekaj. Trzy, cztery... Kurde, nie udało mi się.